Cieszę się bardzo, że możemy skorzystać dziś z gościnności Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Chicago i porozmawiać z jedną z najważniejszych osób w państwie, panią marszałek Senatu Małgorzatą Kidawą-Błońską. Dzień dobry, pani marszałek.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Chyba nie na miejscu są już przywitania w Chicago, bo spędziła pani wczoraj w Wietrznym Mieście bardzo intensywny dzień. Zapytam więc o wrażenia, jakie pozostawiła sobie Polonia i nasze miasto.
Chicago jest pięknym miastem, bardzo różnorodnym i taka jest Polonia w Chicago, bardzo różnorodna, ale jestem podbudowana, bo część środowisk znałam, część poznaję, ale wszędzie spotykałam ludzi, którzy wiedzą, czego chcą, mają poczucie siły Polonii, chcą, żeby Polonia działała i mam nadzieję, że taka wizyta, kiedy mogę opowiedzieć o tym, co możemy wspólnie zrobić, bo jak wszyscy Państwo wiedzą, Senat współpracuje, wspiera Polonię, może zaowocuje dobrymi i ciekawymi inicjatywami, bo wspólnie możemy zrobić bardzo wiele ciekawych rzeczy, a głos Polonii w Stanach Zjednoczonych jest w Polsce bardzo potrzebny.
Mhm. Tak, ten głos rzeczywiście ma znaczenie. I cieszę się bardzo, że wspomniała Pani już na początku naszej rozmowy o tej opiece, bo jak będę używał tego sformułowania Senatu.
Ja wolę współpracę, bo opiekuję się kimś słabym, a można o Polonii wiele rzeczy powiedzieć, ale na pewno nie jest słaby.
Mhm. To więc współpracy. Senat dysponuje wieloma narzędziami. Ja zapytam o niektóre z nich i zacznę od Rady Konsultacyjnej. Często powołuje się takie rady, ale one mają stosunkowo niewiele do powiedzenia. Jak jest w przypadku tej polonijnej Rady Konsultacyjnej, którą Pani powołała? Czy to ważny organ, czy słucha Pani rzeczywiście głosu Polonii za pośrednictwem tej rady?
Bardzo trudno było powołać tę Radę Konsultacyjną, nie dlatego, żeby nie było chętnych do pracy, tylko zależało nam na tym, żeby ona była najbardziej reprezentatywna dla kraju, gdzie żyją Polacy, a także Polonia jest różnorodna, żeby to były osoby reprezentujące różne środowiska. Bardzo zależało mi na tym, żeby to nie był jednorodny głos, tylko żeby tam także następowały dyskusje, żywe dyskusje, bo dla mnie ważna jest rada, która będzie naprawdę mocno recenzowała to, co przygotowuje Senat, to, co przygotowuje rząd.
Mhm.
Bo oczywiście my mamy jakieś wyobrażenie, wyobrażamy sobie, jak chcielibyśmy, żeby zorganizować pracę z Polonią, ale to przecież te osoby, które żyją w tych krajach, wiedzą, co jest potrzebne, żeby aktywizować ludzi, zachęcać do pracy, jak przygotować, żeby prościej i łatwiej było rozliczać granty. Ta wiedza nam jest bardzo potrzebna, także ja uważam, że dobrze, że mamy tę radę.
Ta rada jest bardzo odważna i bardzo krytyczna czasami do decyzji, które podejmuje Senat, ale wszystkie rzeczy, które są przez nas przyjmowane, są zaakceptowane przez Radę.
Świetnie. Takim realnym narzędziem do wspierania polonijnych inicjatyw jest konkurs Senat Polonia. Konkurs, o którym często niewiele Polonusów wie, ale jest to konkurs, który dysponuje ogromnymi środkami. Ja proszę bardzo, żeby Pani opowiedziała o skali tego konkursu.
Znaczy, bardzo się cieszę, że Pan powiedział, że ogromnymi. Niestety nie dysponujemy jeszcze ogromnymi środkami. Zaczynaliśmy od 10 milionów, w zeszłym roku mieliśmy ponad 70 milionów.
Mhm.
Może w tym roku będzie troszkę więcej, ale jeżeli powiem, że w tym roku bardzo dobrych projektów było na kwotę prawie 280 milionów, a myśmy mieli tylko 70, to naprawdę to są ciągle za małe pieniądze.
Ogromnym zresztą. Wow.
Bo jakość tych projektów, to muszę bardzo mocno powiedzieć, była bardzo dobra. To są bardzo ciekawe projekty przemyślane. Widać, że ci ludzie wiedzą, co chcą robić, wiedzą, jak chcą to robić. Ten konkurs rzeczywiście może jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą, bo to jest dopiero w tym roku będzie trzecia edycja, bo po latach przerwy to wróciło do Senatu. Mam nadzieję, że w tym roku rozpoczniemy nabór na jesieni, więc wszystkich zainteresowanych namawiam do śledzenia stron Senatu. Trzeba przygotować wniosek grantowy, dobrze go przygotować i jestem przekonana, że jeżeli będzie dobrze przygotowany, to te środki będą. Chciałabym, żebyśmy zakończyli ten konkurs pod koniec roku, tak żeby od przyszłego roku można było podpisywać umowy. Chciałam też wszystkim powiedzieć, jak wygląda ocena tych projektów, bo te projekty do nas trafiają, są sprawdzane pod względem formalnym, bo to jest oczywiste, że muszą być sprawdzone, a potem niezależni eksperci opiniują.
Mhm.
Ci eksperci opiniują projekty niezależnie, wiedzą, kto, który projekt opiniuje. Zależy nam bardzo na transparentności, przejrzystości i dopiero ta ocena ekspertów trafia do komisji konkursowej, a potem do Komisji Współpracy z Polonią, do Komisji Migracji i tam zapada ostateczna decyzja. Także jest wiele miejsc, gdzie, żeby mieć, no, zależy nam na tym, żeby to było absolutnie transparentne.
Ja zawsze podkreślam, że to są przecież publiczne pieniądze. One muszą trafiać w najlepsze możliwe ręce i powinny być skrupulatnie rozliczane.
I muszą być jak najlepiej. Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm. Pani Marszałek, jedno z przedsięwzięć, które udało się zrealizować dzięki właśnie temu konkursowi, to Polonia Camp 2025. Wiem, że to wydarzenie bardzo bliskie Pani sercu i wydarzenie, o którym na Polonii będzie mówiło się bardzo długo.
Ja mam nadzieję, bo to jest debiut.
Mhm.
To jest także wynik rozmów właśnie z radą, moją radą konsultacyjną, z przedstawicielami wielu środowisk polonijnych. Tutaj tak wielki udział w tym promowaniu tego projektu miał Robert Tyszkiewicz, bo szukaliśmy rozwiązania dla Co zrobić, żeby młodzi ludzie zainteresowali się Polską? Zawsze coś, co jest bardzo sformalizowane, dla młodych ludzi jest takie mało ciekawe. A tutaj sami musieli wejść w aplikację, zgłosić się. I naprawdę przyjechały wspaniałe osoby z 60 paru krajów, prawie 1000 osób. 1000 osób. I to się udało. I powiem więcej, my już znamy datę przyszłorocznego Polonia Camp będzie, bo już mamy termin.
Czyli będzie przyszłoroczna edycja.
Rozpoczynamy 22 lipca, będzie trwał przez 4 dni do 26 w tym samym miejscu. I liczymy, że nasze doświadczenie z tego roku, doświadczenie uczestników tegorocznej edycji pozwolą nam, że to będzie jeszcze ciekawsza, ciekawsza impreza, tym bardziej, że pokłosiem tegorocznego Polonia Camp będzie powołanie Młodzieżowej Rady Konsultacyjnej. My przygotowujemy się do tego, chcielibyśmy, żeby ona powstała na jesieni, żeby także była tym ciałem, które pomoże nam przygotować program dla Polonia Camp. I to jest świetne, bo mam takie głosy, że ci młodzi ludzie, którzy byli w tym roku, utrzymują kontakt ze sobą, mimo że są w różnych krajach i wymyślają, co chcieliby, żeby na Polonia Camp było. Także debiut był. W przyszłym roku mam nadzieję, że będzie świetnie. No i dla mnie będzie najważniejszy za 3 lata, bo to jest taki sprawdzian, czy wszystko zrobiliśmy dobrze.
Pierwsza edycja była fantastyczna. Wiem, byłem, widziałem.
Ja naprawdę byłam pod wrażeniem, muszę powiedzieć, że byłam pod wrażeniem dyskusji merytorycznych, które były prowadzone.
Prawda?
Naprawdę to była dyskusja bardzo ciekawa, bardzo kulturalna, otwarta i widać, że młodzi goście Polonia Camp wiedzieli, o co pytać. Oni wiedzieli, co ich interesuje i jestem z tego bardzo dumna, że tacy ludzie przyjechali do Polski.
Zmienia się Polonia, ale zmienia się również Polska. Ja chciałbym Pani Marszałek poprosić, żeby powiedziała Pani kilka słów o tej Polsce, z której my jesteśmy bardzo dumni. Nie możemy uwierzyć, że Polska się rozwija tak pięknie za każdym razem, kiedy do Polski wyjeżdżamy.
Rzeczywiście Polska ma dobry czas i rozwija się wspaniale. Jeżdżąc po Polsce widzimy, jak zmieniają się nawet te najmniejsze miasteczka, wsie. Jak jest pięknym, czystym, zadbanym krajem. Jest krajem bezpiecznym, jest krajem nowoczesnym, jest krajem, który nie ma problemu z internetem, a ten problem wiele krajów nawet europejskich ma. To naprawdę są rzeczy. Mamy bardzo dobry transport miejski, nie mamy bezrobocia, mamy bardzo wysokie PKP, najszybszy rozwój w Europie i mam nadzieję, że już jesteśmy 20. najlepszą gospodarką na świecie, więc to jest ogromny, ogromny skok, który wszyscy wspólnie wykonaliśmy przez ostatnie lata. Dlatego jeżeli ktoś pamięta Polskę sprzed wielu, wielu lat, to niech przyjedzie i zobaczy, jak wygląda teraz i zachęci swoje dzieci urodzone tutaj w Stanach, niech także przyjadą i zobaczą. Naprawdę Polska jest fantastycznym miejscem do życia, do studiowania, do zakładania firm, własnych biznesów. Naprawdę można mieszkać w Stanach, a działalność gospodarczą czy biznesową robić w Polsce. Można studiować w Polsce, można zakochać się w Polsce, można zakochać się w Polaku. W Polsce naprawdę Polska jest rewelacyjna.
No przekonujemy się o tym za każdym razem, kiedy lądujemy na tym czy innym lotnisku w Polsce i pękamy z dumy.
Prawda, że mamy bardzo piękne lotniska.
Dużo piękniejsze niż te tutaj w Stanach Zjednoczonych.
Czyste, piękne lotniska. Tak, to też o tym musimy powiedzieć.
A Pani Marszałek, Polska na arenie międzynarodowej. Polska ma w tej chwili bardzo ważną rolę do odegrania ze względu chociażby na to, że tuż za naszą granicą toczy się od wielu, wielu lat brutalna wojna. Jak wygląda ta sytuacja? Pytam szczególnie w kontekście partnerstwa polsko-amerykańskiego.
Rzeczywiście sytuacja za naszą wschodnią granicą jest bardzo, bardzo trudna i wszyscy mamy takie poczucie, że ta wojna jest za naszymi drzwiami. Polacy, mając nasze doświadczenie historyczne, no wiemy, czym taka sytuacja może się skończyć. Dlatego wszystkim nam zależy, żeby na szczęście jesteśmy w Sojuszu Północnoatlantyckim. To marzenie Polaków się spełniło i także spełniło się dzięki Polonii, która wtedy, kiedy trzeba było, upominała się u prezydentów Stanów Zjednoczonych, że Polska mimo sprzeciwu Rosji powinna być w NATO. Więc my to rozumiemy i państwo to rozumieją. Jesteśmy w NATO, mamy największe wydatki na obronność, wielkie inwestycje. Jesteśmy tutaj liderem. Mamy świetną współpracę z krajami Unii Europejskiej i mamy bardzo dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, które są naszym naturalnym partnerem. Liczę na to, że potwierdzeniem będzie tego to, że Stany Zjednoczone nadal będą stacjonowały wojska Stanów Zjednoczonych na terenie Polski, bo to dla Rosji jest bardzo mocny sygnał, że nie mogą się ruszyć ani o metr dalej.
Świetnie. Czy my możemy pomóc w jakiś sposób? A jaką rolę ma w tej chwili do odegrania Polonia amerykańska? My zawsze łączymy się bardzo, kiedy mamy konkretny cel do osiągnięcia.
Tak jak zawsze potrzebny jest bardzo silny i mocny lobbying dla Polski, właśnie po to, żeby ta współpraca obronna, militarna, polsko-amerykańska była jeszcze lepsza, żeby Stany Zjednoczone były w Polsce, no i żebyśmy dalej tak dobrze współpracowali jak teraz.
Świetnie. Rozmawialiśmy o Polonii, porozmawialiśmy trochę o Polsce. Ja bym chciał jeszcze porozmawiać o Pani. Pochodzi Pani z wyjątkowej rodziny, rodziny, która jest naszpikowana fenomenalnymi nazwiskami. W gronie Pani przodków są premierowie, prezydenci Rzeczpospolitej. Jak to jest dorastać w takiej rodzinie?
Tak samo jak w każdej innej, tylko ma się więcej obowiązków i mniej wolno. Znaczy ja miałam taką samą rodzinę, jak wszystkie dzieci. Miałam kochających dziadków, rodziców, ale zawsze słyszałam, że masz się lepiej zachowywać, masz być, lepiej się uczyć, bo nie wypada, żeby było inaczej. I rzecz taką, którą mi zawsze wpajano w domu, że ponieważ masz takie fajne życie, to musisz myśleć o tych, którzy mają gorzej i musisz się czuć odpowiedzialna za słabszych. I tylko ta różnica, ale ja podejrzewam, że w większości polskich domów babcie i mamy wszystkim dzieciom mówią.
A nie ma jakiegoś takiego zobowiązania, takiego...
Znaczy na pewno nie można zrobić czegoś, co by przyniosło wstyd nazwisku.
Rozumiem.
To znaczy dlatego mniej wolno i trzeba bardziej uważać, bo całe pokolenia pracowały na to, żeby te nazwiska były otoczone szacunkiem. Znaczy zostały otoczone szacunkiem, więc ja nie mogę zrobić nic, co by to zepsuło.
No pani pięknymi zgłoskami wpisuje się w tą rodzinną tradycję. Podnosi pani jeszcze wyżej <laughs> poprzeczkę kolejnym pokoleniom.
Znaczy to jest chyba tak, że każdy z nas powinien robić i pracować i robić to, co uważa za słuszne, to, co jest potrzebne. I żeby to, co robimy, żebyśmy wiedzieli, że to jest z potrzeby serca, a nie dla kariery czy dla finansów. Jeżeli się będziemy kierowali właśnie tym, to zawsze się to uda.
Trudno mówić o pracy, trzeba mówić o służbie. Jeżeli analizujemy to, co pani w tej chwili robi dla kraju, to jest praca praktycznie 24 godziny na dobę, więc...
No właśnie. Dokładnie tak, szczególnie w weekendy. Zresztą muszę wszystkim powiedzieć, którzy nie wiedzą, politycy w weekendy naprawdę pracują, bo to jest czas największej ilości spotkań z wyborcami, największa ilość imprez. To jest taki czas, że nie spędza się go z rodziną, a z wyborcami, którzy gdzieś także są naszymi najlepszymi przyjaciółmi.
Tak. Czyli wolny czas to takie pojęcie abstrakcyjne, prawda?
Wolny czas zawsze się znajduje, ale ważne jest to, żeby cały czas mieć kontakt z ludźmi.
Ja analizując pani notki biograficzne, tutaj znalazłem pani pasję. A jest tutaj miejsce na podróże, kino, literaturę, muzykę. Znajduje pani czas jeszcze na takie małe odskocznie?
Na kino tak, dlatego, <clears throat> że kino jest bardzo ważne, film bardzo jest ważny w mojej rodzinie, bo wszyscy właściwie pracują w tej branży, więc trudno, żebym to zostawiła, jeżeli to jest nasza wspólna rodzina, pasja. Książka jest potrzebna, bo jeżeli ktoś nie czyta książek, to traci kontakt z rzeczywistością, więc każdy musi czytać, chociaż chwilę, żeby skoncentrować się, a poza tym czytanie raz, że pozwala nam oderwać się od codzienności, a dwa, pozwala rozwijać wyobraźnię, a poza tym zdobywać wiedzę. No i zwierzęta, i ogród dla uspokojenia.
No właśnie. Rozmawiamy w W takim też ważnym momencie, 28 sierpnia obchodziliśmy Dzień Lotnictwa Polskiego. Obchodzimy go w tym roku w tragicznych, smutnych okolicznościach. Chciałbym nawiązać do śmierci majora Macieja Slaba, Krakowiaka. To takie pytanie trochę w kontekście znaczenia, jakie w tej chwili obronność Polski, służba, którą pełnią żołnierze, ma znaczenie.
Zawsze służba wojskowa ma znaczenie i zawsze ci, co pilnują naszych granic, strzegą granic, naszego bezpieczeństwa, zasługują na jak największy szacunek. I niestety śmierć każdego żołnierza zawsze jest śmiercią dla nas wszystkich bardzo bolesną, bo tracimy kogoś, kto swoje życie poświęcił na to, żebyśmy byli bezpieczni.
Boli.
I to przykre, że takie święto musiało być obarczone takim tragicznym wydarzeniem.
Wielką ofiarą. Zupełnie na koniec zadam Pani takie pytanie. Gdyby złowiła Pani złotą rybkę i pozwoliła Pani poprosić, złożyć trzy życzenia, jak chodzi o Polskę, o co by Pani poprosiła? O co Pani marzy dla Polski w ciągu najbliższych?
Trzy życzenia, żeby Polska była bezpiecznym krajem, żeby Polacy zechcieli z uśmiechem ze sobą rozmawiać i trzecie, żeby młodzi ludzie uważali, że Polska jest najwspanialszym krajem na świecie.
Bardzo proszę. Myślę, że jesteśmy blisko spełnienia wszystkich tych trzech marzeń. Pani Marszałek, serdecznie dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Życzę wspaniałego pobytu tutaj w Chicago. Cieszymy się bardzo, że nas Pani odwiedziła. Już teraz zapraszam na kolejną wizytę w Wietrznym Mieście.
Dziękuję bardzo, a ja wszystkich Państwa zapraszam do Warszawy.
Dziękuję bardzo.